I teraz tak. Mam tutaj e, tokarkę do sprzedania. Cześć, witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku tutaj będziemy robić tutaj e, nową konstrukcję do bramy. Bo tutaj wam pokażę starą. Już się trochę sypnęła wczoraj. Miałem nagrywać dzisiaj pytania i odpowiedzi, ale jak zwykle coś innego wyszło. Tutaj po prostu na zawiasach urwało i jest jak jest. Pogoda już dzisiaj taka wiatrzysta, wieczna, powiem tak. No tu wyrwało po prostu. Stwierdziłem, że już od razu zrobię tak, jak chciałem zrobić. Mianowicie tutaj będzie obcinane. No tu jeszcze przyjdzie gdzieś na tej wysokości rurka i z tej strony zrobię to samo. Po prostu tu dam rurkę tu i będzie tutaj też, to jest metr trzydzieści od tego, od, od tego słupa. I wtedy tu pomiędzy będzie, już teraz nie pamiętam jakiej szerokości yy, brama, ale będzie to tak zrobione, yy, że jak latem, jak krowy pójdą na łąkę już na spokojnie, to zrobię tutaj z tej strony to samo. I po prostu będzie tak zrobione, że bramę będzie można otworzyć. Yy, tutaj yy, do słupa będzie idealnie pasowało, żeby zamknąć. I z tej strony to samo, do tego słupa będzie można zamknąć i będzie przejazd. Bo to do nowego paszowozu będę, stwierdziłem, że będę potrzebował przejazd. Nie będę się męczył tutaj tym nowym wozem cofać tutaj i wycofywać po wysypywaniu. Także zrobię tak, że będzie można łatwo przyjechać, łatwo otworzyć. No i no wczoraj tak nagle, no nagle, powiedzmy chciałem tutaj wysprzątać, bo tu już od, odmroziło się wszystko, odmarzło i chciałem po prostu ładowarką to wyczyścić, żeby było wygodniej, nie trzeba tyle łopatologii robić. No ale jak otworzyłem tutaj już tak długo było otwarte i to z, no spróchniało powiedzmy i otwierając po prostu zawiasy pękły i, i tak to jest. Tutaj zaraz będę musiał szaferem wjechać do środka, tutaj zamknąć, żeby tu było można otworzyć, żeby mi krowy nie uciekły. I będę tutaj tą rurkę spawał.
No i w sumie będzie można wywiercić dziurę też, żeby tą bramę ewentualnie na razie szło zamknąć. Później tu jeszcze przyjdzie płaskownik i przybiję do tego, przykręcę do tego deski, do tego płaskownika, także e, tak to mniej więcej będzie wyglądało. No, jak zwykle niedziela, nie? Musi się coś, no ogólnie wczoraj się już rozwaliło. No dalej, idź, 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 idź. No, zamykamy. Idź, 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 idź. Jutro już nie będzie czasu, bo jutro z gnojówką ruszamy. Ogólnie yy, nie jest najgorzej z gnojówką. Tu jeszcze jest miejsce, tylko tu już mi krowy zaczynają tonąć yy, w gównie, że tak powiem brzydko. No zabrakło tych yy, trzech dni, żeby, żeby to jakoś wyglądało, no ale jutro już będziemy pompować i będzie już wszystko ok. Tu wezmę szaferem, wjadę teraz, żeby mi nie uciekły. I otworzę bramę i pojadę tam trochę dalej z łyżką. No. E, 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 już mi jedna ucieka, kurde. Nie, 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 gdzie? A szybko znajdą wyjście. No idź, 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 idź. Idź. Dobra. I tak mniej więcej zostawimy. Dobra. A, rękawice. Teraz tu będzie można otworzyć. Kurde. No. Dobra. Zrobimy tak. Zamknie się. E, może być dobra. Ok, i teraz tu mamy wolną przestrzeń. Idę, rozkładam kable. A ty co?
No i stare przysłowie znowu się potwierdza. Niedzielna praca w gówno się obraca. Gaz mi się skończył w migomacie. Eee, na szczęście mam jeszcze jedną starą spawarkę. Tylko e, już tam do tego drugiego słupa to nie sięgnę. Coś, coś tak mi się wydaje. Tu ledwo, ledwo. Najpierw z warsztatu próbowałem prąd po, pobrać, to nie sięgnąłem. Tu z obory yy, też mamy siłę. To tak w miarę, w miarę poszło. Dobra. Spróbujemy coś spawnąć. Pospawać, bo tu już mówię, coś mi się te spawy nie podobają. Tutaj o, tak zaczęło mi kaleczyć to. Mówię, patrzę, gazu nie ma. Mówię, ja nie mogę. Dobra, zobaczymy, jak tutaj z tą starą spawarką pójdzie. No już to lepiej wygląda. Coś takiego.
O, myślę, że to w miarę dobrze wygląda. Tu trochę poprawiłem, to trochę może wygląda tak, że aż nadto spawo, ale chociaż to trochę lepiej wygląda. No. Dobra, wezmę dzisiaj jeszcze tutaj, tylko nie wiem, czy sięgnę kablami. Jakoś spróbuję. No ciężko będzie, kurde. Chociaż jakbym spawarkę dał tu, pod szaferem kable, powinno dać radę. Żebym przy-, bo ja tutaj robiłem ten słup tak, że wywiercałem pod ukos dziury, wbijałem pręt zbrojeniowy osiemnastkę i to zespawałem i trzyma jak nie wiem co. Tylko bym musiał właśnie dojść tutaj spawarką. Może bym doszedł. Nie, no to raczej dojdę. Mniej więcej. No, będzie ciężko, ale się dojdzie. Dobra, to ja przyniosę zestaw, bo już sobie rurę mam uciętą. Więc śrubokręt zostawię. Rurę mam uciętą, tylko muszę jeszcze z podstawą pospawać. A, jeszcze w podstawie dziury muszę wywiercić. O. Tu właśnie ciąłem tą rurę wczoraj, tak na pół, żeby był kąt prosty. Tu jeszcze mam podstawę taką. Znalazłem wczoraj. Ogólnie była podstawa tutaj. E, mieliśmy taki trzymak, no stojak e, do papieru. Tutaj to było przyspawane do tego i rolkę papieru dawaliśmy, ale to już nie używamy już jak dawno. A blacha mi była potrzebna. Tutaj to wyrzucę od razu na złom. Użytkowy, że tak powiem. I tak. A, tego też już nie, bo tu najpierw chciałem z tego ciąć podstawę. Kurde, o. Ale potem znalazłem tamtą blachę i stwierdziłem, że lepiej. O kurde. Jedną ręką ciężko. Stwierdziłem, że lepiej z tego. Dobra.
To jeszcze muszę, tu chłopaki ostatnio e, do spalenia przywieźli. Tu muszę jeszcze uporządkować to, co mówiłem wtedy, żeby ten złom tam położyć. I teraz tak. Mam tutaj e, tokarkę do sprzedania. Ostatnio u tego, e, u Pawła jest, e, no, widziałem, jak remontował taką tokarkę i tak stwierdziłem, nasza tokarka tutaj tak stoi i ogólnie tak już ponad rok na pewno nie była użytkowana, bo no tam jedziemy do, do naszego miejscowego kowala, e, co, co on nam robi. I no tutaj ogólnie wszystko chodzi. Nawet wam jest chyba wtyczka, czy nie jest wtyczka? Nie, muszę zmienić wtyczkę. No. Ogólnie silnik y, jest nówka kupowany. Także no to można różne, różne biegi. A, tu jest. Nie. O, wszystkie strony działają. To zaraz wrzucimy trochę wyższy bieg. O. No ogólnie ten tutaj jeszcze ma e, miejsce na wiertła. Tutaj wszystko jest sprawne. E, tak, e, ogólnie mam parę tych, tych tutaj, nie wiem jak to się fachowo nazywa, tych drapaków takich. Tu mam jeszcze taki e, punkcik. Do tego tutaj też. E, szczotki. Tu o, szczotki są zdrowe. Nie wiem, przy świece może. Mówię, jakby ktoś się na tym znał, to by ładnie też odpicował. I wysłużyło jeszcze. Jedyne, co tutaj nie działa w tym, to jest ten automat tutaj do przesuwu.
Tutaj ta, to się powinno kręcić i tam wtedy ładnie to się przesuwa, ale to, to akurat nie działa. Dobra. Yy, ogólnie za tą tokarkę, tam jak się rozglądałem w internecie, to tak bym chciał, no te dziesięć tysięcy bym chciał. Nie wiem, najwyżej jak, jak no w przeciągu tam miesiąca nie pójdzie, to możliwe, że opuszczę, ale to nie wiem, zobaczę jeszcze. No mi się wydaje, że tokarka fajna. Nie wiem, tam możecie pisać, czy dobra cena, czy nie dobra cena. Jeśli ktoś chętny, to może się odezwać. Maila dam poniżej. Także dobra, teraz tu wywiercę te dziury do podstawy. Ogólnie pręta mam osiemnastkę, ten zbrojeniowy. Tutaj. Kurde. No, maska mi ciągle spada. Osiemnastka, ten zbrojeniowy. No, wiertło tu od znajomego. Od, od razu dzięki za pożyczenie. Wiertło od znajomego mogłem pożyczyć. I no, wiercę gdzieś na, na, na taką głębokość. Nie wiem, ile to może być, dwadzieścia centymetrów, może nie? No, ale takie tam udało mi się też trochę głębiej wbić, bo tam już końcówka betonu widocznie było i, i beton pęki, i tam wbiłem trochę dalej niektóre. Wczoraj. Wczoraj to tak wszystko na szybkiego robiłem. I tak, dobra, tu wywiercimy teraz.
No, trochę oślepłem, bo w jednym momencie trochę za szybko podniosłem ten, ale tutaj to już jest, to będzie stało. Będzie normalnie na wieki. Przetopiłem elegancko. Jak pod kątem pręty wbite, to to, to będzie trzymać tutaj. Tam do poczekalni bramę mamy tak samo zrobione. A tutaj to do kupy, żeby później do obornika nie poszło. I tak, teraz najlepiej jakbym tutaj tą bramę zamknął. Tą zamknął, szaferem wyjadę. I wtedy tutaj tu zrobię to samo, żeby tą bramę stąd wyciągnąć. I będę musiał jakoś spawarkę inaczej postawić, żebym tutaj sięgnął spawarką, bo tu chyba nie mam siły w tej oborze. Raczej nie. No. Wtedy tą bramę, przez to, że dzisiaj jest niedziela, a w poniedziałek ruszamy z szambem, to po prostu tutaj załapię eee, tą bramę, żeby tam na razie było tak mniej więcej, żeby krowy nie uciekały. No i zobaczymy później. Jakąś bramę trzeba będzie tu zrobić. I wtedy tutaj latem, jak krowy wyjdą na łąkę na wiosnę w sumie, to tu drugi słup się postawi i bramy, i będzie elegancko, tak jak chciałem.
O, tutaj już nie otworzą tej bramy, łańcuchem zabezpieczyłem. Teraz tutaj otworzymy. Rurę zamkniemy. Dobra, coś takiego. Tu ogólnie schaffer do mycia jest, bo ostatnio ten wąż przy od krokodyla pękł i obrzygał nam całego szafera, także to trzeba zrobić. Teraz tutaj tą bramę muszę wyciągnąć. Dobra, ta brama tutaj ogólnie się mieści. Tu. Także ją może użyję, żeby ją zamknąć tutaj całkowicie. Teraz będę musiał tą spawarkę jakoś inaczej ustawić, żeby, żeby mi tam się przewody zmieściły tu. Żebym sięgnął tutaj dotąd. Mam nadzieję, że się uda. Idealnie na styk będzie. Dłuższa elektroda, bo tu już mam koniec. I pyknie. Dobra. I teraz muszę dobrać rury. Trochę mi się nie podoba, bo tu mam kable tutaj przy, przy krowach. Ale myślę, że od razu nic nie wy, wymajstrują. Przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra, idę po rurę. No i dobra, na dzisiaj taka mała prowizorka. Tutaj na razie jedna rura, bo nie mam więcej z piątki średnicy, także jutro, jutro dokupię. Tu jest wsunięty ten Yy, jak się nazywa, ten zawias jest zatrzaśnięty tutaj w tej rurze. Także to trzyma. Jest na sztywno. Także mi się wydaje, że powinno być ok. Tutaj podpora. Yy, dałem podporę najpierw, żeby trzymało wysokość. Tu pręt trochę nie za bardzo, ale dobra. No, w poniedziałek załatwi się yy, gaz do migomatu. Tutaj rurkę, żeby było można dać. I będzie ok. Na razie tak może być. Dobra, zwijam sprzęt. Takie pręty, co pozostawały, to też zwijam. I co? I otwieram, niech chodzą. Karma do podpalenia jest. A na dzisiaj to już by był koniec. Dzięki za oglądanie i do następnego. A, jeśli chodzi o pytania i odpowiedzi, no teraz w poniedziałek będę znowu, więc zaczniemy wozić gnojowice, ale mi się wydaje, że na następny weekend uda mi się nagrać ten filmik z pytań i odpowiedzi, także do następnego jeszcze raz.